Szkoda, że mi tego nikt nie powiedział, jak uczyłam się niemieckiego. Ktoś to jemand. Kogoś to jemanden. N jak Natalia na końcu. Na przykład ich habe jemanden gesehen. Widziałam kogoś. Komuś to jemandem. Na przykład ich habe jemandem geholfen. Pomogłam komuś. Ale czy wiesz, że Duden pozwala nie odmieniać słowa jemand? Zarówno w akuzatywie, jak i w datywie możesz po prostu powiedzieć jemand. Niezłe, co nie? Ale nie zawsze obejdzie się bez przypadków. Naucz się ich, nie wkuwając z tabelek. Dzięki tej książce Odkryj niemiecki możesz zamówić teraz w przedsprzedaży z darmową przesyłką na terenie Polski. No i jeszcze z moim podpisem. Wejdź już teraz na lucy kropka alt kropka p l i niemiecką gramatykę miej w małym paluszku.